Danie mięsne czy wegańskie?
No wegańskie raczej.
Jedno danie, którego nigdy byś nie zjadł, nawet za miliony.
Chyba dania z sfermentowanej ryby.
Szef kuchni czy właściciel restauracji?
Szef kuchni.
Kto lepiej gotuje, ty czy twoja mama?
Wszyscy najlepiej gotują.
Gdybyś mógł mieszkać w każdym miejscu na świecie, to gdzie byś osiadł?
Yy, osiadłbym w Kostaryce chyba. Tam jest długa średnia życia.
Jedna zasada w kuchni, której nigdy nie złamiesz.
Łamię zasady i nie znoszę dogmatów w kuchni.
Kto jest lepszym kucharzem, Jamie Oliver czy Gordon Ramsay?
To są projekcje społeczeństwa tak naprawdę, postaci jakby takie topowe, medialne, więc dla mnie kucharzem jest moja ciocia albo sąsiadka, która coś przyniesie. To są dla mnie wartościowi kucharze.
Gdzie najlepiej zjeść w Warszawie?
Najlepiej zjeść w swojej ulubionej lokalnej restauracji, którą się zna, zna się właściciela. To są najlepsze restauracje, te, które są blisko nas i korzystamy z nich w holistycznym modelu i nie musimy swojego suwa pędzić nim godzinę, żeby gdzieś zjeść, bo trzeba jeść w najbliższym otoczeniu i tam dobrze się czuć.
Dziękuję.